Witam, z tej strony wnerfiony. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się blasterem NERF Rival Perses. W skład zestawu wchodzi blaster, pięćdziesiąt sztuk amunicji Rival, które już uprzednio nasypałem wraz z kulami Chaos dla porównania. Akumulator niklowo-metalowo-wodorowy, co jest nowością, jeżeli chodzi o elektryczne blastery od Hasbro. Zawsze musieliśmy dokupywać baterię, lecz nie. Z tym, z tym blasterem otrzymujemy wielokrotnego ładowania akumulator dziewięć przecinek sześć wolta. Oraz, skoro mamy akumulator, zasilacz niestety w wersji z wtyczką amerykańską dostałem. Jeżeli chodzi o budowę, blaster jest blasterem wyposażonym w tak zwany hopper, czyli tak jakby lejem na kulę Rival. Budowa. Blaster, jak wszystkie blastery serii Rival, nie posiadają miejsca na zaczepienie jakichkolwiek akcesorii na lufę. Pod nią znajdziemy miejsce zaczepienia smyczy czy innego paska do przewieszenia przez ramię. Drugie miejsce do jej zaczepienia znajduje się na rękojeści. Tuż nad lufą są jump door, które w dość nietypowy sposób po naciśnięciu przesuwają się w przód. Za jump doorami znajduje się mechanizm hoppera. Otwieramy go klapką i nasypujemy sobie kulki, by ten pas transmisyjny brał je i wciągał kulę w rozpędzony napęd, powodując wystrzał. Sam hopper wygląda w taki oto sposób. Tu właśnie wchodzi ten pas transmisyjny. I z rzeczy, które jeszcze zauważyłem, tu na końcu tego hoppera jest to jakby miejsce na zaczepienie karabinczyka czy coś. Możliwe, chociaż nie słyszałem jeszcze o tym nigdzie, ani nie, słysz-, nie widziałem do kupienia e, zapasowych hopperów, ale wygląda na to, że Hasbro przewidziało, że może w przyszłości będzie można mieć przy sobie parę sztuk napełnionych już hopperów na pasku. Kontynuując, jak, jak w większości blasterów elektrycznych, w pełni automatycznych, dolny spust powoduje rozpędzenie napędu, górny załącza podajnik, który właśnie, jak powiedziałem wcześniej, w, wciąga kulę do tego mechanizmu. Z przodu na rękojeści znajduje się miejsce na załączony akumulator.
Wchodzi bardzo bez jakichkolwiek problemów, a na dole znajduje się mechanizm zwalniający. Po naciśnięciu przycisku możemy odciągnąć przełącznik i wtedy na sprężynie wyskakuje akumulator, który możemy go łatwo wyciągnąć. Z drugiej strony, z rzeczy, których jeszcze nie omówiłem, a użyłem wcześniej, znajduje się właśnie ym, suwak zwalniający hopper, który właśnie umożliwia nam wyciągnięcie hoppera. Standardowo jest y, zabezpieczenie przypadkowego strzału. No i wiadomo, muszka z przodu, krótka kolba z tyłu. Żeby być całkowicie obiektywnym, chciałem zaznaczyć jeszcze, że parokrotnie zdarzyło mi się, że blaster, pomimo tego, że był odbezpieczony, nie, nie był gotowy do strzału, gdyż przełącznik, który sygnalizuje, który sygnalizuje właśnie zamknięcie klapki, nie do końca był wciśnięty i po prostu trzeba było docisnąć, by blaster był gotowy do strzału. Przyjrzyjmy się jeszcze samemu, samym jumpdoorom. Wciskamy i przesuwamy w przód. Nie, nie ma zbyt wiele miejsca do wciśnięcia grubszego palca, ale raczej nie, stawi, nie powinno stanowić to jakiegokolwiek problemu. I muszę nadmienić, że jak długo używałem tego blastera, nie napotkałem jeszcze przypadku, żeby doszło do jakiegoś zacięcia. Wcześniej wspomniany zamek od akumulatora, krótka szyna, lufa z zaczepem i suwak zwalniania hoppera. Podajnik kul do napędu. Jak wcześniej wspomniałem, blaster ten został jednogłośnie okrzyknięty przez społeczeństwo NERF blasterem dwa tysiące dziewiętnastego roku, jak śmiało by nie powiedziawszy, i wszechczasów. Naprawdę w każdym calu został przemyślany i naprawdę jedyny mankament, do którego można się przyczepić, to za mała pojemność magazynka. pięćdziesiąt sztuk przy prędkości wystrzału Perses naprawdę zdaje się być zbyt małe. Cóż więcej mogę powiedzieć? Zapraszam do testu strzelania. Pora pogubić trochę kulek. Do ściany jest dwadzieścia metrów. Na pudełku jest plastikowa czaszka, która będzie moim celem.
Pusto. Z mojej strony to już wszystko. Z całego serca polecam Wam ten blaster. Na pewno przez najbliższy czas nie będzie dla niego godnego przeciwnika, jeżeli chodzi o blastery. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nas, żeby być z nami na bieżąco oraz zapraszam Was na Facebooka, na nasz fanpage oraz do dołączenia do grupy moderskiej, jeżeli byście chcieli wymienić się jakimiś spostrzeżeniami lub zasięgnąć się naszej opinii. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.